Witam Państwa serdecznie. Zadzwonił do mnie potencjalny klient z zapytaniem, czy możliwy jest zakup generatora funkcyjnego, który symulowałby pracę czujnika w silniku diesla. Konkretnie chodzi o wygenerowanie 58 okresów sinusoidy, dwóch okresów przerwy i kolejno generacja od początku zadanego przebiegu. Dobrze by było, gdyby to był generator jeszcze dwukanałowy, czyli generował dwa przebiegi, byłaby możliwość regulacji przesunięcia fazowego pomiędzy oboma kanałami. Tak się składa, że akurat miałem pod ręką taki zestaw. Proszę zobaczyć, udało mi się wygenerować dwa takie przebiegi sinusoidy i w dalszej części odcinka zaprezentuję, jak to zrobiłem. Zapraszam. Każdy nowoczesny generator funkcyjny oferuje funkcję wygenerowania określonej liczby okresów przebiegu. Najczęściej kryje się to pod nazwą funkcji burst. Także prezentowany generator FY6600 ma taką funkcjonalność. Uruchamiam przycisk mod od modulacji i tutaj przyciskiem F1 wybieramy opcję Burst, skrót od burst angielskiego, czyli paczka przebiegów i co użytkownik może zadać, wygenerować. Przyciskiem F2 wybieramy rodzaj wyzwalania. Wyzwalanie może być z kanału drugiego, zewnętrzne. My wybieramy manualne. Kolejnym przyciskiem F3 możemy wybrać liczbę okresów. Niech to będzie 10 okresów. Przyciskiem F4 możemy zadać wartość częstotliwości, a przyciskiem F5 wartość amplitudy. Mamy już zadane wszelkie parametry i wyzwolenie, czyli wystartowanie określonej paczki przebiegów ręcznie poprzez naciśnięcie tego oto impulsatora. I proszę zobaczyć, pojawiło mi się przez chwilkę ta paczka przebiegów. Naciskam ponownie ten impulsator. Troszeczkę ciężko to złapać, bo w różnych momentach następuje wyzwolenie, ale tutaj zastopowałem i opcją przesuwania zobaczmy, ile zostało wygenerowanych okresów tej sinusoidy. I liczymy wierzchołki. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Jest 10 okresów, ale wciąż nie uda się wygenerować przebiegu, o który prosił klient. Możliwe jest tylko wysyłanie paczki przebiegów z kanału pierwszego. Nie ma możliwości równoczesnego wystawienia z kanału drugiego i nie możemy zaprogramować tej przerwy braku dwóch okresów. A więc idziemy dalej.
Wykorzystując oprogramowanie FY6600 mamy możliwość w pełni sterowania funkcjami generatora. Użytkownik ma możliwość ustawienia dowolnych parametrów generatora z poziomu oprogramowania. Proszę zobaczyć, można ustawiać dowolne przebiegi. W celu narysowania nietypowego przebiegu możemy wykorzystać tą zakładkę Wave from Window. Zróbmy powiększenie i użytkownik może sobie narysować dowolny przebieg. Przebieg ten został zapisany w komórce numer 1, a więc na wyjściu musimy również ustawić komórkę numer 1. I proszę zobaczyć, na oscyloskopie został wygenerowany okresowo ten narysowany przeze mnie przebieg. Zróbmy reset i narysujmy przebieg, o który poprosił nas klient. W tym celu wykorzystajmy funkcję dodania przebiegu. Mamy przebieg sinusoidalny. Klient chciał 58 cykli i dwa okresy wolne. W tym celu rysujemy 60 cykli z 60 okresów. Dajemy load i mamy tutaj narysowane 60 przebiegów. Teraz, aby wykasować dwa ostatnie przebiegi, naciskam tutaj rysowanie po przebiegu i mamy tutaj ostatni okres, tu przedostatni. I od tego momentu staram się narysować kursorem myszy linię prostą. Prawie mi się udało. Wysyłam narysowany przebieg do generatora i proszę zobaczyć, na oscyloskopie mam narysowany oto ten przebieg. Wracam do zakładki Control Window, czyli Control funkcjami generatora i spróbujmy też ustawić ten sam przebieg na kanale numer 2. I proszę zobaczyć na oscyloskop, są te dwa przebiegi. Można nawet powiększyć. Jest ta przerwa widoczna. Spróbujmy ustawić teraz przesunięcie fazowe. Niech będą przesunięte te przebiegi o 90 stopni i proszę zobaczyć, nastąpiło przesunięcie o 90 stopni. Przesuńmy o 180, Enter i jest przesunięcie dokładnie w połowie trwania tych 60 okresów. Do narysowanego kształtu przebiegu użytkownik może zadać dowolne parametry, na przykład częstotliwość może zmienić, wartość amplitudy i pozostałe inne ustawienia przypisane do generatora. Bardziej wymagający użytkownicy mogą stwierdzić, że niedopuszczalne jest rysowanie tych linii prostej przy pomocy kursora. Nie ma problemu. Jest jeszcze tutaj trzecia zakładka, Text Window, i przy pomocy tej zakładki narysujemy dokładnie dwa ostatnie okresy jak od linijki. A więc tak jak poprzednio, tutaj może pod komórką numer 2 dodajemy przebieg. Tak jak poprzednio, przebieg sinusoidalny, 60 tych przebiegów. Ładujemy i w tym oto oknie pojawiło mi się pewne dane. Uruchamiam arkusz kalkulacyjny. Mam arkusz kalkulacyjny i teraz Ctrl A, Ctrl C. Skopiowałem do arkusza kalkulacyjnego wszystkie te komórki. Jak zbudowany jest widoczny tutaj oto przebieg? Składa się on z wielu punktów połączonych w sinusoidę. Generator charakteryzują w pionie rozdzielczość pionowa i ta rozdzielczość pionowa, może wróćmy tutaj do pierwszej komórki. Rozdzielczość pionowa tego generatora FY6600 wynosi 14 bitów, czyli to jest 2 do potęgi 14. Czyli w pionie ten przebieg składa się z 16 384 punktów. W szerokości, czyli w poziomie, długość rekordu pamięci wynosi 8 kilopunktów, czyli to jest około, tutaj długość rekordu to jest 8000 punktów, około. Zobaczmy, jak wygląda ten przebieg przy narysowaniu go w arkuszu kalkulacyjnym i wybierzmy tutaj punktowy. Proszę zobaczyć, mamy tutaj tych 60 okresów sinusoidy składających się z tych oto punktów. Widzimy więc, że rozpiętość pionowa jest plus minus 8000 punktów. Jest tutaj rozdzielczość pionowa 6384 punkty, czyli to podzielone przez 2, to środek mniej więcej wypada na poziomie 8192. Zobaczmy, z ilu faktycznie punktów składa się ten przebieg.
I widzimy, że długość rekordu wynosi 8195 komórek. Mamy,
Liczba okresów.
to jest 60, czyli jednostkowy okres trwa liczba punktów podzielona przez liczbę okresów, czyli jeden okres trwa około 136 punktów. Pamiętamy, że 0, czyli tutaj zerowa wartość amplitudy, jest w okolicach 8192. Wracamy na sam koniec przebiegu i ile trwają dwa okresy?
Ile trwają dwa pełne okresy?
Skoro sumaryczna długość rekordu pamięci wynosi 195 tysięcy punktów, to dwa okresy będą się mniej więcej zaczynały na poziomie 7921. A więc idziemy do komórki 7000 i od tej komórki ustawiamy tą wcześniejszą wartość, czyli 8192. 8192. Przytrzymując przycisk Ctrl, przeciągam do samego końca. Zobaczmy, jak wygląda teraz ten wykres. I zdaje się, że mamy tutaj linię prostą. Dwa ostatnie okresy. A więc kopiuję zawartość całej tej kolumny. Wracam ponownie do tej zakładki Text Window. Ctrl A, usuwam stare nastawy. Ctrl V, wklejam i widzimy, że został tutaj narysowany ten przebieg z arkusza kalkulacyjnego. Wysyłam pod komórkę numer 2, tutaj trwa proces i w ustawieniach ustawmy komórkę numer 2 i rzućmy okiem, jak wygląda to na oscyloskopie. I teraz mniej więcej mamy narysowaną tą linię prostą. Troszeczkę widać, że się pomyliłem w wyliczeniach, ale Państwo już wiedzą, jak postępować i zrobią to poprawnie.